Hej, hej moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco i zapraszam Was tym razem na haul. Będzie to haul zakupowy e, i ja myślę, że to już będzie raczej ostatni haul zakupowy. Nie wiem, jak Wam się będzie podobała tutaj sceneria z tyłu. Wybrałam takie najznośniejsze miejsce z racji tego, że tutaj wszędzie jest słońce i jak ja bym chciała po prostu patrzeć pod słońce, po pierwsze bym się krzywiła, po drugie znowu byłaby ciemność, a po trzecie nie ma tutaj zbytnio um, widoków. Także tak, będzie tutaj odzieżowo, będzie trochę kosmetycznie, będzie trochę dodatkowo i torebkowo. E, tak, myślę, od czego zacząć. Ja myślę, że zacznę chyba jednak od e, ciuchów. Więc e, jeżeli chodzi o, o odzież, oczywiście jeżeli jesteście zainteresowane, to zostańcie ze mną i zapraszam do oglądania. E, może zacznę od rzeczy, którą mam na sobie. Jest to taka oto bluzeczka z oczywiście emotikonkiem. Zakupiłam ją w jakimś tam Chińczyku w Arrecife. Pokazywałam Wam i mówiłam Wam, że kupiłam tam coś i że pokażę Wam w holu. Więc jest to taka zwykła bluzeczka, krótka, taka o. Do niej kupiłam też te spodenki, mam nadzieję, że widać, nie wiem, mam okularki, bardzo mnie tutaj razi słońce, więc taka zwykła biała i spodenki również zwykłe, jasne, krótkie. Tutaj są troszeczkę jakby e, takie poszarpane, natomiast mają właśnie te takie wypychane kieszonki z cyrkoniami. E, cena spodenek to była em, coś chyba dwanaście, coś, natomiast w tym sklepie było minus trzydzieści procent. E, bluzeczka była po, po chyba też coś jedenaście czy dwanaście i też minus trzydzieści procent. E, I w tym samym sklepie zakupiłam jeszcze taką bluzeczkę. Ja przepraszam, że tu wieje wiatr, więc pewnie będę się co chwilę poprawiać. Taką bardziej chyba wieczorową, myślę. Wygląda ona tak, ma takie pagoniki z takimi łańcuszkami, jak widzicie, wieje. Rękawek ma taki trzy czwarte. Materiał jest taki dość, dość porządny, Wam powiem. I będzie mniej więcej wyglądała tak. Nie wiem, może ją założę dziś wieczorem. Jeszcze nie mam opcji. Eee, dzisiaj wieczorem mamy z dziewczynami właśnie wyjście, więc być może, nie wiem jeszcze. Eee, cena tej bluzeczki, wiecie co, tu na metce nie ma, ale też coś było około dwunastu i minus trzydzieści procent w tych sklepach, które Wam pokazywałam, właśnie z tymi minus, e, minus ileś tam procent. I do tych właśnie jeansowych spodenek dokupiłam taką oto zwykłą białą e, bluzeczkę z napisem miał. Cena wyjściowa tej bluzeczki to jest dziewięć siedemdziesiąt pięć i tak jak mówię, minus tam chyba właśnie trzydzieści bodajże procent. I to tam było te siedem coś. Więc to wygląda tak. Teraz kolejną bluzką, jaką, jaką zakupiłam, jest to też bluzka od Chińczyka. Nie wiem, czy cokolwiek tu zobaczycie, bo zobaczcie, jak tutaj wieje ten wiatr. E, ale widziałyście ją na pewno w We vlogu, na tysiąc procent w którymś z vlogów mam ją na sobie. Ta bluzeczka ma na sobie motyw słodyczy, jest zakończona tutaj przy szyi taką um, falbanką. Także jest na gumeczce, jest bardzo luźna i przewiewna i nie wiem czemu, ale skojarzyła mi się z moim kanałem. Tu jest I Like Candies, także Aga Cosmetic Candy i mam właśnie takie candy na bluzeczce. Cena tej bluzeczki też coś koło dziesięć euro. Więc to jest kolejna bluzka. Lecimy dalej i to jest totalny niewypał i powiem Wam, dziewczyny, że jestem zdruzgotana i jestem wściekła i, i gdyby to ten sklep był tutaj na miejscu, poszłabym i bym to reklamowała. Natomiast e, to musielibyśmy kawałeczek jechać, nie będę tutaj e, nikogo fatygować. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Bluzka jest raz wyprana. To jest ta bluzka, która jeszcze miała na sobie o, motyw ust. Miała podwójnie <laughs> motyw ust. I jak widzicie, to brzydko mówiąc gówno po prostu się odkleja. To było normalnie na klej. Ja nie wiem czy, nie wiem, no ale nie wydaje mi się, żeby Ania prała nie w takiej temperaturze, to po prostu powinno się trzymać. Natomiast te naszywki najzwyczajniej na świecie odpadają. Także w pierwszym praniu i bluzka może nie tyle co do wyrzucenia, no ale już trzeba się z nią bawić, już trzeba przyklejać i nie po to kupujemy ciuch, żeby na, przy pierwszym praniu już coś kombinować, żeby jeszcze później to założyć. Tym bardziej, że to jest już nie Chińczyk, tylko Stradivarius, o ile dobrze mówię ten sklep. I ona kosztowała też jakieś chyba trzynaście, ja obcinałam tutaj metkę. I ona też kosztowała coś koło chyba dwanaście dziewięćdziesiąt pięć czy jakoś tak i nie miała zniżki. Więc ten sklep, nie wiem, czy to jest ogólnie do bani, czy nie mam pojęcia, w każdym razie nie polecam Wam zakupów w Stradivariusie. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nawet ten sklep, nie powiem Wam. Gdzieś tu pewnie są metki, bo starałam się je zbierać, ale szkoda mi czasu na szukanie. Pokazuję Wam też tą bluzę, bo ja nie wiem, czy ją pokazywałam w haulu. Jeżeli tak, to przepraszam, pokażę ją raz jeszcze. Bluza zakupiona w Chińczyku, kosztowała niecałe szesnaście euro i jest oczywiście z minionkiem, moim takim ulubionym. Jak ze mną piszecie prywatnie, to wiecie, że ja bardzo często wysyłałam właśnie taką e, ikonkę. Dobra, kolejne ciuchy to są moich dzieci. E, bluzka zakupiona w Chińczyku, to jest bluzka Oliwii, widziałyście, widzieliście ją w, we vlogu. I widzicie, bluzka z Chińczyka, nic się nie dzieje, po prostu z napisami. Kolejną bluzką, jaką kupiłam e, Gracjanowi, jest to taka bluzeczka, również mogłyście ją widzieć w, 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 we vlogu. E, do tej bluzki Gracjanowi wzięłam właśnie takie zielone, fajne spodenki. Takie jakby bojówki z kieszeniami, z jakimiś tam e, napisami i tak dalej, i tak dalej. Także takie oto spodzienki. I to by chyba były wszystkie, e, tak, to by było wszystko, e, jeśli chodzi o odzież. Przejdźmy teraz może do e, okularków. Jeżeli chodzi o okularki, okularki jedne jakie zakupiłam, są to te okularki, które tu widzicie, widzicie? <laughs> Które tu widzicie, widzicie.
Pierwsze z okularków, jakie zakupiłam, są to te okularki dokładnie, które właśnie mam na nosie, e, mieniące się na, nie wiem, ale chyba kilka kolorów, ze złotą ramką. Jest to oczywiście podróbka e, Ray-Banów. Kolejne, jakie sobie zakupiłam, nie wiem, czy nie pokazywałam Wam już w pierwszym haulu, bo nie pamiętam, czy już je miałam. Podróbki M K, czyli Michael Kors, tak wyglądające, niebieskie, bardziej rzucające się właśnie, tak mieniące się na niebiesko-zielono, e, nie wiem, fioletowo, różnokolorowo. E, kolejne okularki i tak jak mówię, nie wiem, czy nie było ich w pierwszym haulu, ale nie mogę wejść teraz na internet, ponieważ wgrywam Wam właśnie filmik z wczoraj albo przedwczoraj. E, kolejne okularki takie zwykłe, klasyczne, czarne, e, M K. Tutaj mają z boku, e, napis, literki w sumie. I ostatnie okularki, takie oto, i to już są podróbki Dolce Gabbany, oczywiście literka D, G i takie fajne, przeplatane jakby łańcuszek, proste, klasyczne. Również widziałyście mnie już na pewno w tych okularkach. Także okularki, jest to kolejna, e, kolejne moje zakupy. Jeżeli chodzi o okularki, to jest to koszt, e, sześciu, e, sześciu, siedmiu do ośmiu euro. Lecimy kosmetycznie teraz. Jeżeli chodzi o kosmetyki, nie pamiętam, czy pokazywałam Wam te dwa tusze, bo nie wiem, bo, czy już je miałam. Na pewno pokazywałam Wam ten taki złoty, em, kręcony, tym taki, e, twistowy z Flormaru. Natomiast tutaj mam dwa z Catrice. Mi się wydaje, że Wam pokazywałam, ale może mam sklerozę. E, Glam and Doll, Catrice, e, Blackest False. Ja myślę, że już go pokazywałam, bo to pokażę jeszcze raz. Może dla tych, co nie widziały, szczoteczka jest, e, silikonowa, taka leciutko wygięta. E, bardzo fajnie malują rzęsy. Oczywiście test na żywo zrobię Wam już raczej z domu. E, drugi to jest trzy D Lash Multimizer. E, ja myślę, że już Wam je pokazywałam. Naprawdę, tak mi się wydaje. I bardzo elastyczna jest, e, giętka szczoteczka. Grubsza i krótsza. Także Catrice, dwa tusze. I trzeci tusz, jaki zakupiłam, jest to tusz, e, z Debbie. Mówiłam Wam o nim we vlogu. E, marka Debbie, nie znam, była w jakiejś perfumerii. Jest to tusz, e, wszystko w jednym, wydłużająco, podkręcająco, rozczesująco, pogrubiający. I dzisiaj go używałam i powiem Wam, że jest bardzo, bardzo fajny. Także taki tusz. E, koszt tego tuszu to chyba sześć pięćdziesiąt. Tak mi się wydaje, że sześć pięćdziesiąt. E, dwie kolejne rzeczy, jakie zakupiłam, e, w centrum handlowym, e, tam gdzie byliśmy na, e, kręglach. E, są to takie dwa kosmetyki do ust. E, Sugar Kiss, oczywiście Watermelon, taki balsam do ust i balsam do ust Watermelon Cocktail. Takie dwa produkty zakupiłam właśnie, e, na takim sobie stoisku z jakimiś też perfumami. Bardzo ładnie, e, arbuzowo pachną. Mam siateczkę z pamiątkami. Pokażę Wam mniej więcej tylko jakie pamiątki, ale chyba nie wiem, czy Wam, nie wiem, czy Wam pokażę. Takie oto pamiątki może będą prześwitywać. Takie oto magnesy na, e, na lodówki i tu na lodówkę. I są przeróżne, przeróżniaste. E, także to są moje pamiątki, jakie będę wysyłać, jak już będę w domu. E, takie różne pokażę Wam mniej więcej, może będzie tutaj coś widać przez tą folię.
Także takie różne piękne pamiątki. E, kolejne okularki, które e, wędrują w prezencie. Nie będę tutaj niczego zdradzać, co, kto, komu, po co, na co i dlaczego. Takie oto ładne niebieskie okularki. To już właśnie jest e, nie dla mnie. Patrzę, czy mi bateria nie siada. Czas się nie kończy. Jeżeli chodzi znowu o prezenciki, to będą tu kolejne. E, jednym z prezentów jest taki oto pasek e, Emporio Armani. Jest to jeden z prezentów. Cena tego pasku, paska e, coś około trzynastu euro. Więc to jest jeden prezent. Oczywiście pasek męski. E, jedna z torebeczek e, takich, taka listonoszka czarna z frędzelkami, śliczna, uważam, że jest urocza. No już się bałam, że cenę widać. Z tyłu ma jeszcze kieszonkę, w środku ma e, rączkę do zawieszenia na ramię. Także taka oto czarna, e, klasyczna listonoszka. Druga torebka, e, która wędruje w prezencie i tu widzę już cenę, także zamazuję. Jest to taka, na takiej rączusi. I co mi się w niej podoba, to jest taka torebka, która składa się z takich trzech warstw, gdzie tutaj możecie sobie wybierać, które z dwóch opcji chcecie ze sobą nosić. Może to być użyte jako, jako po prostu y, taka torebusia, czyli to mniejsze i tak, i to jest taka fajna właśnie na wieczór, albo trzy razem, albo to małe z tym największym. Także tu jest opcja właśnie doboru sobie, kto jak woli nosić. Taka trzywarstwowa, bardzo fajna torebka. Tutaj ceny nie będę zdradzać, bo tak jak mówię, to są prezenty, więc nie mogę powiedzieć. Tu zaglądam, czy cenę zdjęłam, zdjęłam. Kolejna listonoszka biało, znaczy tak biało-kremowo, nie wiem, miętowa, z takim fajnym miętowym, również podróbka Michaela Korsa, w środku jest właśnie pasek na ramię. Także kolejny prezencik. E, dobra, teraz tutaj są moje torebki. E, jedna z torebek to jest taka, którą już widziałyście w holu. Po prostu się w niej zakochałam i to jest chyba moja pierwsza i pewnie ostatnia e, czerwona torebka. Ja chyba w domu nie mam ani jednej czerwonej torebki, tak mi się bynajmniej wydaje. Ta czerwień mnie urzekła, te gadżety, te tutaj wszystkie jakieś detale naprawdę fantastyczne. Nosi się ją super, jest bardzo wygodna, bardzo pakowna, super ekstra torebka. <laughs> Na tą chwilę jest to moja ulubiona, czyli Michael Kors i koszt tych torebek to coś koło dwudziestu, e, od dwudziestu dwóch do trzydziestu euro. Tak Wam powiem, bo nie pamiętam, która kosztowała ile. Czy ta akurat dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, czy dwadzieścia sześć siedemdziesiąt, nie wiem. E, tutaj jest podobna do tej pierwszej, ponieważ ja wzięłam do sobie dokładnie taką samą. Także taka oto torebusia, e, tutaj z frędzelkami, taka klasyczna, tylko jest bodajże chyba mniejsza od tamtej pierwszej.
Takim tutaj z tyłu zameczkiem, więc to jest moja torebka. E, kolejna torebka, którą też pewnie widziałyście już w stroju dnia, którejś z haulów, e, taka szara, klasyczna Michael Kors. Oczywiście wszystkie są Michael Kors. E, ja jestem po prostu zakochana w tych krojach torebek i, i niech sobie każdy mówi co chce. Ja po prostu jestem przeszczęśliwa, e, przeszczęśliwą posiadaczką tych wszystkich torebek. Em, Ceny tej torebki też nie zdradzę, bo byście od razu wiedziały, ile kosztowały tamte listonoszki. E, ta za to szara też coś w granicach e, powyżej szesnastu do dwudziestu, tam chyba ośmiu czy siedmiu euro. I taka oto kremowa na rączkach. E, nie wiem, czy ona miała w ogóle, nawet gdyby miała tutaj pasek, to i tak byłaby niewygodna, bo jest za duża. Więc taka torebka w rękę, kremowa. O, z zameczkiem. Też uważam, że wygląda uroczo. Jest taka, taka bardziej może sportowa. Duża, pojemna. Ja po prostu potrzebowałam czegoś takiego. Więc to są moje chyba już wszystkie torebki. Tak. E, teraz pokażę Wam jeszcze dwa portfele. Tego nie pamiętałam, czy Wam już pokazywałam w haulu. Nie mogę sobie przypomnieć, czy go pokazywałam razem z tym białym, czy tylko biały i ten niebieski taki. Taki lazurowy, błękitny, więc jeżeli nie, no to pokazuję. Taki jeszcze portfel sobie zakupiłam. Tutaj się otwiera na jedną przegródkę. Tutaj ma jeszcze na kartę, wiadomo, że tutaj ze sobą kart nie mam. E, tutaj ma zameczek, czyli tutaj możemy włożyć sobie e, pieniążki. I tutaj jest trzecia opcja i jest, zobaczcie, no ja nie mam nic wypełnione, bo wszystkie karty zostawiałam w domu. Także taki fajny, pojemny, e, bardzo pojemny portfelik czarny. I koszt tego portfela to chyba dwanaście albo trzynaście, między dziesięć a trzynaście euro. Więc taki oto czarny klasyk. I drugi czarny też mi się spodobał, z takim tutaj frędzelkiem. A co urzekło mnie w tym portfelu? Po pierwsze to, że jest mniejszy, czyli właśnie będę miała fajny taki portfel do tych właśnie listonoszek. E, natomiast urzekł mnie tutaj środek, zobaczcie, jest taki kolorowy, różnokolorowy. Tutaj jest jeszcze właśnie zameczek, czyli tu mamy miejsce na drobne. Tak to wygląda, miętowo, różowo, niebiesko i tutaj miejsce na, na zdjęcie lub dowód, jak kto woli. I cena tego portfelika to chyba też coś około dziesięciu do dwunastu euro, nie więcej. O, taki oto portfelik. Uważam, że jest też uroczy. Teraz może przejdźmy do e, troszeczkę kosmetycznych rzeczy. E, z kosmetycznych rzeczy oczywiście zakupiłam sobie tutaj szampon. E, miałam go pierwszy raz, jest to L'Oréal Paris Elvive i jest to ten z trzema glinkami. Bardzo fajny szampon. I nie wiem, czy to jest tylko kwestia tutaj tego, że te włosy miałam tak wysuszone. Powiem Wam, że ten szampon dla mnie po prostu działa cuda. Nie wiem, nie czytałam sobie za dużo o nim.
Także nie mam pojęcia, czego tutaj jest zasługa. E, tu jest wszystko po e, hiszpańsku, więc Wam za bardzo tutaj dużo nie powiem, że jest z glinkami. To wiem. I nie wiem, czy to właśnie te trzy argilas, nie wiem, czy to nie są właśnie glinki, a nie, a nie arganowy olejek. Tak mi się wydaje. Także z glinką i to jest to, co ja dostałam w gazetce, jakąś chyba e, próbkę odżywki albo maski, nie pamiętam teraz. Mam ją w domu. Także taki oto szampon. E, jego cena to ponad trzy euro. Bardzo fajny, polecam bardzo gorąco. Na pewno jest fajny na przesuszone słońcem, wy, wygrzane słońcem, popalone słońcem włosy. Na pewno. Więc to jest to. Kolejna rzecz to kupiłam sobie oczywiście protektor, czyli do rzeczy termicznych, e, keratyna w e, takim płynie, do psikania włosów Sensations. I co tu dużo mówić, po prostu, po prostu keratyna do psikania włosów, psikam nią codziennie i dzięki temu włosy codziennie, pomimo iż są wystawione cały dzień na słońce, mam jakieś takie lepsze, aniżeli zanim ja kupiłam te produkty, czyli zanim w ogóle myłam je tylko i wyłącznie wcześniej Fructisem i one były naprawdę strasznie, strasznie popalone. A te tutaj trzy produkty, trzeci za chwilę Wam pokażę, sprawiają, że po prostu one ciągle wyglądają naprawdę na takie jakby zdrowe. Więc keratyna. I to jest trzeci produkt, o którym właśnie mówię, jest to Garnier. Nie wiem, czy jest w Polsce, nie wiem nawet, czy jest w Anglii. E, Original Remedies, nie Remedies, jest to serum w kremie e, z Garniera na bazie e, olejków naturalnych, z masła shea, z awokado, bez S L S-ów, bez parabenów. I jest on ochronny i jest on też do włosów, przeznaczony do włosów e, puszących się, trudnych do ujarzmienia. No, także taki oto produkt, przepięknie pachnie i naprawdę bardzo fajny, bardzo fajna rzecz. A też chyba coś koło czterech euro. E, dalej dwie rzeczy, w sumie jednej chyba nawet nie wzięłam. Zakupiłam w tym sklepie, e, zakupiłam właśnie e, olejek do ciała. Używam go przez dwa dni, e, czyli od wczoraj zaczęłam e, i dzisiaj również go używałam. Bardzo fajnie nawilża ciało, nic więcej Wam nie mogę powiedzieć. Natomiast ja uważam, że on właśnie to chyba tylko, tak, Hydratante Moisturizing Body Oil Aloe Vera. E, zapach z buteleczki jest taki mało znośny, natomiast na ciele po prostu jakby się ulatuje i kompletnie nic nie wyczuwalny. Kompletnie nic nie czujecie, natomiast ciało przez cały dzień jest mega, mega, mega nawilżone. Żałuję, że nie mogę go wziąć, będę musiała sobie po prostu w mały pojemniczek oddać. Nie wiem, czy jest też sens aż tak targania w sumie olejku, bo mam takich specyfików w domu dużo. Mm, także raczej chyba tutaj dziewczynom zostawię, pewnie Ani. No, także Aloe Lanzarote. Ania też sobie chwali właśnie dokładnie te, te rzeczy z tego sklepu, więc, więc po prostu będzie miała bardzo fajny produkt. Ja będę oczywiście go jeszcze używać do czasu wyjazdu, no i potem go zostawię. <laughs> zostawię.
<clears throat> Ale myślę, że coś z, e, takiej podobnej, z podobnej, em, podobnej branży znajdę coś na pewno w Anglii. Także polecam Wam bardzo gorąco, e, olejek do ciała z-, na bazie aloe vera, czyli aloesu. Dostałam, e, gratis mydełko. Do tego olejku dokupiłam, e, sól do kąpieli. Nie będę Wam przynosić, bo już jest otwarta, więc nie chcę rozsypywać. W takiej tej folii na pewno Wam pokazywałam podczas vlogu, vloga. E, więc sól do kąpieli użyłam raz, więc za dużo nie powiem, bo nie, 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 no co ja mogę Wam powiedzieć po jednym razie. I jeszcze do tego dokupiłam takie malutkie masełko do ciała. Póki co posmarowałam dzisiaj rano nim twarz, więc też za dużo nie mogę o nim powiedzieć. Natomiast na pewno są to fajnie kojące, e, i na pewno fajnie nawilżające produkty. I ostatnia rzecz, jaką zakupiłam, jest to, e, Cabana Sun, em, Original Carrot Oil. I jest to oczywiście wersja wodoodporna i jest to olejek, nic innego jak olejek do ciała, e, z ekstraktem, e, z marchewki, czyli, e, olejek z marchewki. I patrzę, tu jest jeszcze z witaminą A i E. I nawilżające, tak, olejki. Bardzo tłusty, bardzo fajny, em, olejek do ciała do opalania. E, co po nim od razu można zaobserwować, e, taki pomarańczowy kolor skóry się robi. Taki nie brązowy, tylko pomarańczowy, ale uważam, że tak jest uroczy. Użyłam go z dwa razy e, i do, jak kupiłam właśnie ten olejek, mm, ten właśnie z aloesu, e, no to smaruję się nim od wczoraj, więc to na razie stoi jakby z boku. Na plaży nie byliśmy, więc po prostu nie używałam póki co. I tak by się prezentowały moje wszystkie chyba raczej zakupy. Tak, ja myślę, że to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się e, podobał ten filmik. Jeżeli tutaj cośkolwiek wiatr Wam zagłuszał, to bardzo Was przepraszam. Jeżeli sprawdzę i okaże się, że nie da się tutaj nic usłyszeć z moich słów, e, no to oczywiście go nie dodam, po prostu nagram go może jeszcze jakoś jeszcze raz, może w domu, nie wiem. E, jeszcze raz bardzo dziękuję. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście bardzo proszę zostawcie łapkę w górę. E, nam jeszcze zostało, co nam zostało? Chyba z cztery... Czekajcie, co mamy dzisiaj? Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, cztery dni. Cztery dni nam zostały, więc już końcóweczka. My zaraz pewnie będziemy brykać na jakiś spacerek. Em, dzisiaj z dziewczynami mamy, e, babskie wyjście, także wychodzimy i tak jak powiedziałam, postaram się nagrać Wam, em, cokolwiek z tego wyjścia, nawet jeżeli będzie to krótki filmik, to i tak postaram się Wam go, y, jakoś udostępnić i z czymś podorabiać, y, może od samego wyjścia z domu, pokażę Wam może stylizację dziewczyn, jeżeli się zgodzą. Jeszcze nie wiem, bo wszystko zależy od dziewczyn, na co mi pozwolą. Także ben-, trzymajcie kciuki, żebym jak najwięcej Wam mogła, e, nagrać tego wieczoru, bo miałobyście fajny taki oddzielny filmik, jak po prostu ludzie się bawią na przykład na Lanzarote. Także takie, taki miałam sobie zamysł. Biorę na pewno telefon, także zdjęcia na pewno będę czaskać, jeżeli mi się nie uda nagrać filmiku, bo będzie za dużo ludzi, to na pewno zrobię zdjęcia i zobaczycie chociażby na Facebooku. Ale ja myślę, że znając mnie, to coś tam przekabacę i, i będę starała się Wam jakoś coś pokazać. Będziemy szły prawdopodobnie do Heinekena. E, Heineken już Wam pokazywałam. Było to koło placu zabaw, tam gdzie był ten cały market i gdzie były zawody. Tam Wam mówiłam, że w Heinekenie są balety i za-, zawsze tam z dziewczynami właśnie chadzałyśmy. Ho, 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 chadzałyśmy.
Także tym optymistycznym akcentem ja się z Wami będę żegnać. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was bardzo gorąco. Stado buziaków Wam przesyłam. Ja jeszcze się męczę z zimnem niestety, ale już mam nadzieję, że już końcóweczka. Dzisiaj będę musiała jakoś tutaj przydziałać chyba korektorem przed wyjściem, aczkolwiek ja się tutaj nie stresuję. Raczej nikt na to uwagi nie zwraca. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was bardzo gorąco. E, dziękuję za to, że ze mną byłyście i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. I oczywiście proszę o subskrypcję, o subskrybowanie mojego kanału, jeżeli chcecie zostać ze mną na bieżąco i na dłużej. Trzymajcie się cieplutko. Bye!